Z okazji prowadzenia pięciu lat edukacji w naszym Muzeum Miasta Gdyni otwieramy dzisiaj wernisażem hucznym dla wszystkich dzieci, małych i dużych, wystawę pod tytułem Co krokodyl ma w brzuchu. Jest to wystawa, która została stworzona dzięki i na kanwie przygód Piotrusia Pana, w którym to właśnie występuje krokodyl, który zjadł złego, złego kapitana Haka. No i między innymi przed zjedzeniem tego niedobrego pirata zjadł również budzik. My budzików mamy kilka, mamy tam dwadzieścia sześć zegarów zabytkowych, do których zwiedzania serdecznie zapraszamy. Wystawa również jest, jak widać zresztą, pomyślana bardzo kolorowo, aby każdy z nas mógł obudzić w sobie małego Piotrusia Pana, własne dziecko, które marzy, cieszy się życiem. Wystawa ma bogatą ofertę edukacyjną, na naszej stronie można zapoznać się z nią, także serdecznie wszystkich zapraszamy.